Przed mną znajduje się Samsung Galaxy A06, a dzisiaj chciałbym pokazać, jak możesz ustawić blokadę ekranu. Zacznij od otwarcia ustawień i przewiń, aby kliknąć na blokadę ekranu. Następnie dotknij typu blokady ekranu i kliknij na jedną z tych map logowania. Następnie kreatywnie wybierz wygodny dodatek w prawym dolnym rogu i powtórz to, aby potwierdzić. Następnie wybierz potwierdź. Teraz zarządzaj powiadomieniami na ekranie blokady tak jak chcesz i kliknij gotowe. Kiedy wyłączam ekran i włączam go z powrotem, widzę, że wymagany jest wzór. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć, jak się masz? Dzień dobry, co słychać?